Cudze chwalicie, swego nie znacie. Po co wam Arnold, jak Piotra macie? Piotr Wojtowicz, polski prospekt do minimum startu w Mr. Olympia. Piotra sylwetka jest to coś, co wydarza się raz na parę, parę lat. Raz na jakiś czas ktoś zsyła kapsułę, w której leci kosmita. I to właśnie był Piotr. Gdy Piotr wylądował, już od początku było widać, że jego talia po prostu nie istnieje. Po prostu nie ma talii. Jest jeszcze bardziej szalone, to jego właśnie proporcje barków do talii, do czwórek, które są niesamowite. Jeżeli mówimy o X-frame'ie, to to jest X-frame. Ma wszystko. Ta klata. Boż, boż. Chłopie, ile ja bym oddał za tę klatę. Co najmniej włosy. Nie dość, że jest ona duża u dołu, to jest ona duża u góry. Chłop jak chce spać, to po prostu robi tak. I co najważniejsze, Piotr nie jest leniem. To nie jest tak, że dostał genetykę i siedzi i czeka, aż wszystko wyrośnie. On naprawdę pracuje nad swoimi słabymi partiami. I ktoś powiedział, słabe partie u Piotra? Tak. Sam przyznaje, że jego tył był słabszą partią. Dlaczego był? Bo niesamowicie go poprawił. Więc tak, kosmici istnieją i żyją w Polsce. Obserwuj profil, przyjacielu, po więcej, udostępnij filmik oraz dodaj go do ulubionych. Dzięki bardzo.